Uczniowie swoje świadectwa odebrali 21 czerwca i korzystają z zasłużonego odpoczynku. O urlopie pomarzyć mogą za to budowlańcy, którzy jak choćby tu w piątym Liceum Ogólnokształcącym imienia Adama Mickiewicza rozpoczęli prace remontowe, które mają służyć poprawie komfortu przede wszystkim uczniów. Łącznie takie prace prowadzone są lub zakończyły się w kilkunastu placówkach.
Tak, trwają prace w około 20 placówkach oświatowych. Część prac rozpoczęła się już w roku szkolnym. Nawet udało się już w jednym obiekcie pracę zakończyć. W tej chwili są to głównie prace polegające na remoncie dachów, wymianie stolarki okiennej, wymianie instalacji centralnego ogrzewania, ale także takie większe remonty jak remonty sal gimnastycznych z dużym, szerokim zakresem, z wymianą wszystkich instalacji elektrycznych, sanitarnych, wymianę podłóg sportowych.
Jak deklarują inwestorzy i wykonawcy, prace remontowe powinny zakończyć się do końca wakacji, poza kilkoma wyjątkami.
Większość tych prac będzie zakończone do końca sierpnia. Część umów mamy podpisane z terminem dłuższym, one nie będą kolidowały z pracą obiektów oświatowych. Myślę, że do końca października większość obiektów będzie zakończona.
Łączna kwota, jaką samorząd przeznaczył w tym roku na remonty placówek oświatowych w czasie wakacji, wyniesie prawie 3,5 miliona złotych.